Od wielu już lat mamy modę na zdrową żywność, a z nią, o ironio, jest coraz trudniej. Od wielu też lat staramy się kupować polskie produkty, stawiać na polską gospodarkę i tutaj też pojawia się problem, bo większość rzeczy jest made in China lub sprowadzana z różnych zakątków świata. Ale mamy na to rozwiązanie. Na ulicy 1 Maja 6, niedaleko starego dworca PKS, mamy sklep z polskimi produktami. Stoisko, na którym wystawiają się różni wystawcy z bogatą ofertą zdrowej żywności, ekologicznej i tylko i wyłącznie polskiej. Tutaj co środę od godziny 10 do 16 zawsze znajdziecie coś smacznego i polskiego. Dżemy, soki, sery, wypieki, mąka i makarony. Tutaj, drodzy Państwo, znajdziecie wszystko, co polskie, zdrowe i smaczne. Na stoisku z makaronami bogaty wybór, wyglądają normalnie, ale co jest w nich wyjątkowego? Na pewno mają jakiś sekret, na przykład recepturę babci.
Tak, dokładnie. Bożena Langer, grupa Adamiec, Śląski Bifet, jak Państwo widzicie. Nasze makarony, tak jak Pani tutaj wskazała, robione są według receptury naszych babć. Pewnie Pani jeszcze nie jadła, dzisiaj Panią poczęstuję, bo mam możliwość. Są wyśmienite, smaczne. No i zapraszam, mamy tutaj kilka rodzajów, jak Państwo widzicie, z mąki pszennej i z mąki durum. Mąka pszenna oczywiście tutaj z naszego regionu, to są młyny użyckie i mąka durum z zagranicy, ale jeden i drugi bardzo smaczny, zdrowy.
Jak to wygląda cenowo? Czy one są porównywalne cenowo do takich zwykłych makaronów, które możemy kupić w supermarketach, czy są troszkę droższe, ale warto na pewno?
Droższe są, ponieważ no tak jak tutaj mówiłam, to są makarony robione według receptury naszych babć i przede wszystkim na jajeczkach, czyli nasze tutaj surowce, nasza mąka i makaron z jajka.
Ale na pewno warto, tak jak już mówiłam.
Warto, zapraszam.
Jeśli ktoś z Państwa nie wierzy w to, że te makarony są pyszne, warto spróbować. A jeśli ktoś chciałby zrobić taki makaron sam, to tuż obok jest stoisko z mąką. Z mąką różnego rodzaju, różnego typu mąki tutaj mamy. Najlepsze z natury, Krasna Góra, młyn Krasna Góra. Jakiego rodzaju mąki tu mamy i czemu one są bardziej wyjątkowe od zwykłych mąk?
Mąki mamy różnego rodzaju. Są mąki typu 550, która jest używana do makaronów, do pierogów, bułek. Mamy mąkę 650, która jest do wypieków ciemnych, miodowników, bułeczek. Mamy mąkę typu 720, która jest używana do chleba, do zasmażek, do zakwasu żuru.
Tutaj są mąki naturalne, w 100% naturalne, robione według też jakichś starych receptur.
Tak, młyn jest około 300 lat Przekazywany z pokolenia na pokolenie, od dziadka, pradziadka i nie jest modernizowany, który nie jest z tradycjami, jest drewniany, są maszyny jeszcze z czasów wojny.
Czyli warto spróbować mąki z prawdziwego młyna. A jeśli znowuż nie chcemy piec, nie chcemy bawić się w kucharza, to wystarczy przyjść na kolejne stoisko, gdzie nie brakuje smakołyków. Smakołyków cukierniczych, kołaczy śląskich, najlepszych podobno na Opolszczyźnie, ale tutaj znajdziecie Państwo dokładnie wszystko, co tylko chcecie, jeśli macie ochotę na coś słodkiego, na bazie oczywiście takich naturalnych mąk, jakie przed chwilą widzieliśmy. Wypieków u Pani na stoisku jest mnóstwo. Pytanie, który z wypieków Pani poleca jako taki przysmak tradycyjny polski czy opolski?
Czyli kołocz śląski. Pieczemy kołacze z makiem, serem i jabłkiem. Kołacze są z tradycyjnej opolskiej, śląskiej receptury. Kruszonka jest robiona na maśle. Jabłka są kupowane od sadowników z naszego regionu. Ser również z mleczarni z naszego regionu, także to jest typowo regionalne ciasto.
A jeśli ktoś z Państwa chce podjąć wyzwanie i spróbować dorównać tutaj wyrobom cukierniczym, na pewno będzie potrzebował jakiegoś drzemu czy powideł. I tutaj oczywiście też jest bogata oferta, jeśli chodzi o różnego rodzaju klasyczne drzemy, ale tylko z polskich produktów lub pewne niezwykłości. Jakie rzeczy ma Pan tutaj najbardziej unikatowe, bo ma Pan poza klasycznymi drzemami też rzeczy takie, które są naprawdę niespotykane?
Wszystkie smaki mamy no, mało klasyczne, bym powiedział, bo raczej połamane, zawsze z jakimiś ciekawymi dodatkami albo są dziwne łączenia. Na przykład pomarańcza z cebulą albo czerwona porzeczka z czerwonym pieprzem. Także no, to nie są takie tradycyjne, można by powiedzieć, dżemy, bo robimy dżemy nisko słodzone o małej zawartości cukru, albo robimy dżemy wytrawne. W Polsce wprawdzie nie ma klasyfikacji dżemu wytrawnego, jak się ostatnio dowiedzieliśmy, ale to jest chutney. Po prostu z angielskiego czy z amerykańskiego świetny dodatek do mięs, do serów, do wędlin. Pytała Pani o produkty rodzime. Oczywiście staramy się jak najwięcej robić z produktów świeżych. Teraz jest truskawka, więc sezonowa. Zakwitły kwiaty czarnego bzu. Jako jedyni w Polsce robimy konfiturę z kwiatów czarnego bzu, ale to, co tutaj przywozimy, to jest tylko mały wycinek tego wszystkiego, co robimy, bo mamy jeszcze, robimy wytwory z mięsa, riet, to są takie smarowidła, Coś między pasztetem a smalcem. Jak widać smalec, mamy masę różnych kiszonych rzeczy, owoce pełne probiotyków, mamy 3 rodzaje kapusty kiszonej, no i całą masę jeszcze innych rzeczy, które można u nas w Ekodziupli w Gogolinie.
Czyli oferta jest bardzo bogata. Państwo się tutaj wystawiacie przeważnie w środy, a jeśli nie można Państwa tu zastać, to gdzie można zamówić sobie takie produkty, czy gdzie je można kupić? W Gogolinie?
A serdecznie zapraszamy do Gogolina. Bardzo łatwo do nas trafić, bo wiadomo, z czego słynie Gogolin, z Karolinki, a Karolinka się na nas patrzy, czy z pomnika jesteśmy, że tak powiem, jeżeli Gogolin ma centrum, to my jesteśmy w centrum, dokładnie tam.
Czyli zdrowe i polskie. Dużo było tego słodkiego, to warto przejść do czegoś wytrawnego. Te drzemy były takim wstępem, bo są tam też drzemy wytrawne, które też mogą pasować do wyśmienitych kozich serów, które są na stoisku obok. Ale tutaj są nie tylko sery. Mamy też naturalne jogurty, mamy naturalne mleczko, maślanki, jogurty, produkt polski. Polska smakuje. Zaraz sprawdzimy, czy faktycznie on jest taki dobry. No bo wiadomo, nie zawsze lubimy to, co zdrowe. Nie zawsze smakuje. Już próbuję. Polska smakuje i to bardzo. Zapraszamy tutaj na stoisko z serami, a oferta jest bardzo bogata. Co można kupić u Państwa? Jakie to są produkty i skąd pochodzi to kozie mleko? Czy macie też hodowlę kóz?
Tak, dzień dobry. Przyjechaliśmy z niedaleka, bo Chudoba, gmina Lasowice Wielkie. Razem z mężem prowadzimy nieduże gospodarstwo rolne, w którym hodujemy kozy. Można przyjechać do naszego gospodarstwa, dzieci mogą sobie zrobić zdjęcie ze zwierzątkami i robimy właśnie z uzyskanego mleka sery kozie.
Jakiego rodzaju sery tutaj macie? Bo jest dużo przypraw, są sery białe, smakowe. Co jest w waszej ofercie? Są też sery wędzone. W jaki sposób się robi takie sery?
Nasze sery są robione tradycyjnie, to znaczy robimy z mleka niepasteryzowanego, co jest bardzo ważne. Pasteryzując mleko zabijamy wszystkie najlepsze wartości, które uzyskane są w mleku. Dużo osób na przykład boi się jeść sery z mleka świeżego, ale naprawdę nie ma czego. Jeśli to jest dobrze robione, nie jest przetrzymywany, tak jak w niektórych gospodarstwach w chłodniach, nie mają się czego bać, a naprawdę najlepsze wartości przenosi się do organizmu.
Ponieważ Państwo prowadzicie swoją działalność, rozumiem, że nie jesteście w stanie bardzo dużo tych serów wyprodukować, więc jest to ograniczona ilość, ale wystarczająca, żeby tu przyjść i zrobić zakupy co środę.
Tak, jesteśmy w sumie 2 razy w tygodniu w Opolu. W środę jesteśmy tutaj na 1 maja w opolskich straganach i właśnie ludzie to bardzo doceniają, bo mają świeże mleczko, jeszcze ciepłe.
Świeże sery, jogurty naturalne. Właśnie sery też dzień prędzej są wędzone, rano są jeszcze kończone, gdzie mało w sklepie czegoś takiego nie dostaniemy.
Czyli macie stałych klientów już?
Twarogi. Tak, mamy stałych klientów, którzy właśnie przychodzą co środę i co sobotę do nas w Opolu, albo nas odwiedzają właśnie w gospodarstwie.
Proszę mi jeszcze powiedzieć, bo tutaj pan pokroił różnego rodzaju sery. Czarnuszka, jakie są jeszcze dodatki? Orzechy, z czym można u was kupić sery?
Z czosnkiem niedźwiedzim, ze świeżym czosnkiem, z papryką chili, z pomidorami, z koziratką, ze szczypiorkiem. Bardzo dużo też korzystamy z sezonowych ziół. Właśnie na przykład latem, jesienią, nawet zimą, to kiedy można czosnek z gospodarstwa ekologicznego, szczypiorek z ogórka, z pietruszką. I myślę, że właśnie bardzo fajnie to się przekłada. Ludzie, szczególnie w mieście, mają ciężko, gorszy dostęp do właśnie świeżych warzyw, a tu mają pewność, że to uzyskają.
Czyli pokosztowaliśmy trochę słonych serów, zapiliśmy naturalnym jogurtem, ale chyba to wszystko warto zapić i najlepiej zapić to naturalnym sokiem. A często mamy z tym problem, idąc do sklepów, czytamy etykiety, czy naprawdę ten sok jest stuprocentowy, czy nie ma dodatków, czy nie ma cukru. No i tutaj proszę bardzo.
Mało powiedziane, że stuprocentowe, bo stuprocentowe wszyscy piszą. Moje są na zimno tłoczone i 100% zdrowe, bo no tutaj pod 100% to się kryje wiele, wiele znaczeń. Tutaj mówię w pełni ekologiczne, niedopowiedziane i też nie jestem w stanie na etykiecie napisać wszystkiego, bo cała strategia moja tajemnica tkwi w ochronie całej plantacji. Całe moje plantacje chronię bukietem ziół, tak zwane kiszonki ziołowe i oprócz tego dodaję jeszcze mikroorganizmy, czyli całe kompensum naszego życia i jak to już lekarz kiedyś powiedział, czym opryskasz, to zjesz, a dzisiejsze rolnictwo niestety jest bardzo spaskudzone i stoksyczniałe. Tutaj staram się akurat wyprostować i w pełni naturalne produkty promuję. Polecam. Porzeczka czarna jest drugim pod względem owoców w zawartości witaminy C, zaraz po aronii. Dzika róża oczywiście, no też oczywiście przoduje, no ale no nie możemy wszystkiego uprawiać. Akurat u siebie też wytwarzam syrop z dodatkiem liści czarnej porzeczki. O tym też się wiele nie mówi. Liście czarnej porzeczki ilości antyoksydantów posiadają w sobie, no i stawia je w szeregu tych najbardziej prozdrowotnych.
Czyli po prostu wspierajmy polską gospodarkę, polskich rolników, żyjmy zdrowo i przychodźmy tutaj na zakupy. Tutaj będzie smacznie i zdrowo na 200%.